Architekt na tropie tanie, a dobre w IKEA. Dzisiaj zaczniemy odcinek od kolorowego miejsca, które zwróciło bardzo moją uwagę i Waszą też zwróci. I zaczniemy od tego fotela. Taki retro. Jego projekt pochodzi z lat 60. Zdecydowany pomarańczowy kolor, który ożywi niejedno minimalistyczne wnętrze. Zresztą w wielu wnętrzach on będzie takim akcentem, który nada kropkę nad i. Wygodny i to szalenie. Lubię w ogóle obrotowe fotele.
Pod nim znajduje się bardzo ciekawy dywan, te kwadratowe, jasne szachownice z zielonymi. Super to wygląda, kolorystyka ekstra, ale do tego te pomarańczowe i fioletowe lamówki, jestem dla nich na tak. Pomocniczy stoliczek za niewielkie pieniądze 59,49 przy tym całym zestawieniu wygląda na droższy, mimo że drogi nie jest. Może być stolikiem, jak wspomniałam, pomocniczym, szafką nocną. Jestem dla tego rozwiązania na tak.
Podobał Wam się ten fotel, ale wolicie inny kolor? Zielony i czarny do wyboru.
Ten kącik zrobił tutaj zdecydowanie robotę. Drewniany stolik wykonany z dębu. Jego długość, ale to, że nie jest zbyt wysoki, delikatny w odbiorze, naprawdę super. 599 zł. Do tego jeszcze takie dwa wazony za niewielkie pieniądze, 39,99, 49,99, ożywiające wnętrze na tak.
Urocze retro lampki z takim naprawdę cudownym beżem i złotem szczotkowanym, 99 zł.